Jak wiesz z listu, podejrzewam, że w tej chwili zwierciadło znajduje się na wyspie Tempest. Ty, Klaus, znasz już jej historię. Była to jedna z najpiękniejszych wysp świata. Porastał ją gęsty las. Skrzaty mieszkały w domkach wśród korzeni drzew. Żyło im się tam wspaniale do dnia, w którym na wyspę przypłynęli dziwni ludzie. Wycięli las, pozbawiając skrzaty domków, i nasi bracia musieli opuścić Tempest w poszukiwaniu innego miejsca do życia. Potem wybuchł wielki pożar. Odtąd dawna zielona wyspa jest ponura, bezludna. Ale dowiedziałem się, że jednak ktoś na niej żyje i właśnie ten ktoś ma to zwierciadło. Tak, dlatego cię wezwałem.
Doskonale! Ruszajmy więc na wyspę, aby odzyskać cenny przedmiot i ukarać złodzieja!
Jadę z wami, bo mój ojciec nie może wam towarzyszyć. Dał mi mapę i kilka rzeczy, które mogą się przydać.
Tak, wyruszymy jutro o świcie, a Henryk nas zawiezie.
Totemie, synku, Klaus i Dany są zmęczeni długą podróżą. Powinni się położyć, żeby wypocząć.
Do jutra.
Jestem tak podniecony myślą o czekającej nas przygodzie, że chyba nie uda mi się zasnąć.
<laughs> Nie wierzę, bo cię znam.
Ojej, oczy mi się kleją.
O.
<laughs> Jaki piękny poranek! Co za wspaniałe światło! Czuję, że wykonam kilka świetnych rysunków.
O, pod nami Tempest.
Co się stało?
Wyglądały na bardzo przestraszone.
W pobliżu tej wyspy wszystkie ptaki zachowują się podobnie. Ogarnia je jakiś strach.
Według starej mapy tu w środku dawniej stały domy skrzatów. Musimy sprawdzić, co tam jest teraz. Henryku, zanim wylądujesz, zrób kilka okrążeń nad wyspą.
Co za ponure miejsce, nie dziwię się ptakom.
Ani jednego drzewa.
Do wykrycia zwierciadła użyję tych 10 ogniw.
Co to jest?
To niezwykły łańcuch, który dostałem dzisiaj od totema Haroldsona. Jego ogniwa posiadają cudowną właściwość wykrywania metalu, o którym się w danej chwili myśli.
Wspaniałe.
Zwierciadło wykonane jest ze srebra. Jeśli wspólnie skoncentrujemy myśli na tym metalu, łańcuch wskaże nam, gdzie jest to.